O,
Patrz, patrz!
Tak. Mamy pięć minut do końca meczu, więc...
czerwona kartka!
Czerwona kartka dla Ramosa?
Czerwony Ramos!
Patrz!
Czerwony Ramos!
Jest! Jest! Królu złoty!
Uhu.
Jest i on!
Tarararara, ten wieczór, ten wieczór jest dobry.
Co tu się wyrabia? Bo on się przygotowuje na następną rundę, bo on nie chce zagrać w rewanżu, żeby...
Co najlepszego spotkało kibica Barcelony piłkarsko w tym tygodniu? Porażka Realu i czerwona kartka Ramosa. I taka jest prawda.
Sponsorem kanału jest Betclic, legalny bukmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie.
Ty, ale czy, czemu tego meczu nie ma? Według mojego zegarka to już powinni grać. Ja pierniczę. No, trzeba zmienić kanał. To tylko studio było. To jest skarpetka z nosaczem, jak widzicie. To jest nosacz. A na drugiej znajdują się cebule. Więc kurwa, taka typowa polska skarpeta. Kurwa. I zobaczymy, ty, to między nami też jakiś challenge robimy. Co robi osoba, jeżeli któraś z nas trafi? Któraś z nas, jeżeli trafi, to co robi?
Przegrany założy białą koszulkę na El Clasico.
O, ho, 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 ho.
No, to mocno, to mocno.
To chyba za mocno, czy nie?
Za mocno. To wyobraź sobie, Messi na przykład byłby dodatkowo...
Dekarzem, tak jak Małysz.
O, dekarz, tak.
Ale to by było, ty, dwóch najsławniejszych dekarzy świata.
Leo, Leo, czemu nie strzeliłeś wczoraj bramki?
Messi, ma...
Mieliśmy robotę w weekend dużą.
Papę.
Tak, <laughs> kładliśmy na hali. Akurat musieliśmy zabić.
I najpierw śnieg jeszcze zrzucić z dachu, bo to wie.
Liczę, że kiedyś z tej piłeczki się uda wyżyć, ale póki co.
Poszło.
Dzień dobry serdecznie, witam z naszego studia w Warszawie przy ulicy Grzybowskiej. Razem ze mną Magda Gessler.
Dzień dobry, witam serdecznie. Wszystko jest, chipsiki, jak meczek oczywiście.
Czyli już wiemy, co ugotujesz nam dzisiaj, to jest bardzo ważne. Jezus Maria, my tego paździerza męczyliśmy, tą bułę straszną jeszcze. To najgorsze, że to w wykonaniu Barcelony.
Catenaccio, catenaccio.
No, Catenaccio z tiki-taką, tiki-taccio bym to nazwał, wiesz, bo to jest dużo klepią, nie to, że bronią, tylko klepią, ale nie przy samej bramce rywala, to jest takie tiki-tacio.
Nie no, w pierwszej połowie?
Tiki-tacio, takie studio to ja rozumiem, nie to co w Polsce Sportowej, no nie, no wiadomo, no my tutaj inny budżet, no ale
No ale pozdrawiamy wszystkich, co też tam coś starają się robić, nie? No wiadomo, że no...
słuchajcie, oni też nie mają takich budżetów jak my, więc postarajmy się zrozumieć telewizję, nie?
A to dopiero pierwsze nasze spotkanie, jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów.
Dokładnie.
A mamy plany?
To jest fakt. Pytają, czy mnie kac morderca trzyma po wczoraj, bo wczoraj wypiłem trzy małe piwa, więc ja już mam taką opinię, wiesz, że, że kac morderca.
Jeszcze... Dlatego dzisiaj trzy duże.
<laughs> No!
Na grubo, dlatego bądźcie na Betclicu.
Kiedy gracie w FIFA? Dobra, to zagramy w FIFA.
Zagramy. Gramy od razu taki meczek na luzie? Ty, ty Realem chyba, nie?
Dawaj. A musimy to wylosować. Zrobimy tak.
W, w, w której buzi chrupek?
Jest chrupek. Nie, ale patrz, robimy, robimy prostą sztuczkę. Mamy tego chrupka, bierzemy go do lewej ręki i jeżeli teraz...
I on jest tu. No i co? Jest? A, zgadł. Nie, no i co?
No to wtedy możesz wybrać.
Nie, i co? Jaka sztuczka? Że jaki kolor chrupka był?
Jaki kolor jest tego chrupka? Jak, jak powiesz...
No to by wziąłeś jednego.
Ale czy pamiętasz jakiego? Czy zwróciłeś uwagę?
Różowy.
Nie zgadłeś!
Tu. A ja...
Dlatego ja gram City, a ty grasz Realem. No jakbyś dobrze powiedział, to by było inaczej. Ty, ja naprawdę jestem trzeźwy.
Nie, nic nie było jeszcze, naprawdę. Jeszcze.
Patrz, patrz efekt. Patrz, cyk.
Uwaga, przejście. Puu!
To się nazywa efekty specjalne.
Co?
Dobra, jedziemy. Kibice na czacie. Kto jest za Realem, dawajcie znać, kto jest za City. Ja gram City, bo wygrałem, bo nie zgadłeś koloru chrupka.
Tak było, nie kłamię. Przyciszymy tu troszkę, czy zostawiamy, czy coś nie przeszkadza nam?
Zostaw.
Dobra, sorry, ale po co ta agresja?
Sprułem się do ciebie, co? <laughs> Coś powiedzieć.
A jak masz problem, to możemy odłożyć te pady i możemy sobie to wyjaśnić.
Tak.
Tak.
Nie, wyższy, wyższy jest ode mnie pod tym formę, to wiesz. Top model formę robi, pewnie tam mięśnie, kurna, pracują.
No a jak?
<laughs> No i cyk. Czy to był błąd? To był błąd, o Boże, o mój Boże.
Karim! Sam na sam! Karim Benzema. Oj, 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 ależ mnie jest przykro, że Karim Benzema upokorzył. Nie no, przykro mi, głupio mi trochę. Ale tak FIFA komentować jak golfa. O, i tutaj widzimy teraz ładne rozrzucenie do boku.
O, ale kaczki się zebrały w ogóle przy ustawiku.
Tak, tutaj widać, że oni naprawdę potrafią grać w tą piłkę.
Mm. Oj, o Jezus, ale jak ty masz po moich błędach strzelać bramki, to ja się nie bawię, człowieku, to... Ten to jakiś, kurde, kujawiaczki.
Ła! Ła!
Patrz, jak jesteś klepany.
Oj! Znowu to samo. Bo ja jestem kolegą i nie strzelam mocno przynajmniej.
A, graj Tiki-Tacio, zapomniałem Tiki-Tacio zastosować. Teraz.
Przeczytał, ale jednak nie.
O nie, ale czemu nie dograłeś tej piły? O!
Ojej! Jest sytuacja, jest okazja!
Okazja!
Jest! Dwa do jednego. Kevin.
Kevin De Bruyne. A nawet wcześniej.
Oj, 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 co puścił Sterlinga do boku?
Dobre, co? Dobra piłeczka, co?
Ten Anglik z kałasznikowem na nodze, on jest niesamowity.
O Jezus, patrz co się stanie, patrz co to się stało! To nie!
Ojej, ojej, ojej.
Nie! Ale cię tam przelazłem, musisz powiedzieć, że to było piękne, nad główką.
Nie. <laughs> Było to piękne.
<laughs>
Było to piękne. Dla takich chwil warto żyć.
Czemu to nie wpadło? Jadę cię po prostu strasznie i nie mogę wygrać. O Boże! Ale powiedz szczerze, że już ciepło ci się tam zrobiło w niektórych sferach.
Dlaczego? No jak?
Dobry wynik na wyjeździe, dobry wynik, szanujmy się.
Rewanż już za chwilę, także bądźcie z nami.
Będzie zaraz rewanż.
Dzień dobry, tu Dominik z Betclic Polska.
Skąd ten głos? Słyszysz, Maćku?
Co to? Co to?
Niech wchodzi na Twittera, bo teraz, za chwilę, teraz czy za chwilę, muszę się zdecydować, właściwie, właściwie za
<laughs> A teraz za chwilę.
To, to jeszcze raz.
chwilę.
A, tak, tak, a, mhm.
Masz rewanż. <laughs> No co za typ, nie?
To teraz mi się przypomniało właśnie.
Jak ja tu cię ogram w rewanżu, to tak niby będę siedział, siedział, a ty mnie coś zapytasz, a ja zrobię... <laughs>
Maciek, wstawaj, już jest live. Wstawaj, wstawaj.
Nie chciałeś powiedzieć, zesrałeś się.
Bo jeszcze, bo czuję, że nie.
Powiedziałeś, że się srałem. Ale teraz zmienię sobie ustawienia drużyny i cię pocisnę, chłopie, tak, tak, że nie będziesz wiedział, co się dzieje.
Jak? Jak jeszcze nikt dzisiaj.
Będziesz myślał, ty, co się dzieje? A ja ci nie powiem. Jest.
O, to chyba pozdrowienia od małżonki, czy nie?
Jest!
Czy to tak fani do ciebie piszą?
Ciśnij pysio. <laughs> Tak! Panie do mnie piszą, ciśnij pysio.
I teraz czat, dawajcie! Wsparcie dla Footrolla.
Od dzisiaj musi mi pysio wszyscy. Nie, małżonko moja.
Jutro nick footroll Pysio.
Widzisz, jakie mam wsparcie w małżonce.
Czekaj, dzwonię do moich.
Czemu mi nie piszesz nic na czacie?
No, słuchaj, jak wrócę, to inaczej sobie porozmawiamy.
I zaraz będzie, nie żartuję, nie, nie będzie.
Ten tu najpierw pół godziny taktykę, teraz nie będzie gadał ze mną, bo pełna buzia chipsów.
Chłopie, jadę z tobą teraz, po prostu nie mam czasu na pierdoły, rozumiesz? O Jezu, jak tam przeciął.
Co tam, co tam mówiłeś?
Gosia mi napisała, że mam nie wkładać na raz tyle chrupek do buzi, bo źle to wygląda.
Do obrony.
Myśl...
A można więcej, pa.
<laughs> Źle to wyglądało?
No to ja muszę teraz, żeby tobie nie było głupio.
No to musisz, nie, bo mi głupio jest. Ja zapauzuję, a ja będę patrzył, czy to, to wygląda na kamerze.
Nie, no bo to ja rozumiem. Tysia moja mi tak nie napisze pewnie, a... Głupio?
<laughs> Że, że mi to nie przeszkadza, ale <laughs> rozumiem, że może to niektórych <laughs> dziwnie wyglądać.
U mnie pewnie wygląda to tak samo, czy włożę chrupki, czy nie, także... Można? Auto w pocisk?
Dawaj. Lutuj, chłopie!
O! Przepraszam za ten okrzyk radości, ale tam Rahim, no... Łukasz!
Piszczek! Tymczasem zwykły kibic. <laughs> Nie! No Boże!
Oj, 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 oj.
O, co tu się wydarzyło?
Ale dlaczego?
Nie weszłeś! Nie weszłeś!
Uuu.
Nie weszłeś! Kevin Rudy De Bruyne! To jest mecz szalonych bramek. To jest mecz szalonych bramek.
Co tu się wydarzyło, państwo?
I teraz jak Ronaldo po rewanżu za Atletico.
Ma te cojones, ma cojones.
No, ty, ale...
O Jezus Maria.
Boże! Nie Vinicius, on nie umie strzelać. Nie Modric, on umie! O Boże!
Co to, co to, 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 to?
Co to, to, to? Dawaj, dawaj, ciśnij, ciśnij w drugą.
Panie! Bramkarz.
Nie ma. O Jezus.
Co to łajza?
Ja pierdzielę!
Koniec.
Ej, ależ meczycho partidaso, panie Maćku.
Co tutaj się wydarzyło, to ja nie mam pytań.
Gościu, to cóż, ze, że ze Szwecji.
No to właśnie mówiłem.
Powiedzieć to co, ze, że ze Szwecji.
Nie.
Powiedzieć to co?
Tak.
To cóż, że ze Szwecji.
To cóż.
To cóż, ze, że z Szwecji. Powiedz jak najszybciej.
Szwecja. To cóż ze ze Szwecji.
To cóż, że ze Szwecji.
To cóż ze Szwecji.
Ha, ha. Powiedz, Jola lojalna, Jola nielojalna.
Jola też. Jola nie, niewierna.
Ten ty byś poszedł na to drugie, bo... Mm.
Mm, <laughs> poczuł się. Sprawdzę to później. Oj, oj, jest okazja.
Okazja Jezus!
Gabriel.
Ach, Jezus Maria.
Courtois, Thibaut.
Ale miał chłopie setę. W czyim mieszkaniu oglądacie mecz?
No nie wiem, nikt się nie chce przyznać.
Kurde, to na bogato, to apartamenty wynajmują, słuchajcie, to uuu.
My mamy swoje mieszkanie już. To jest mieszkanie Betclic.
Ty, ale to byłoby dobre. O, pomyślcie o tym, mała inwestycja, kilkaset tysięcy złotych.
Ale to by trzeba było... Taki penthouse by trzeba było.
No a jak? Z basenem. I tak jak był dom, dom X, to był dom Betclic, to wiesz też imprezy.
No. I budzę się rano zamiast do kulek, to do kuponów.
Tak, skok do kuponów. I tylko dzisiaj stawiamy kupony za dziesięć tysięcy złotych.
Znowu pa, ależ wszedł, ale jednak nie.
Ale nie baw się w tutaj. Jezus. Więc teraz się bawił, kurna, we własnym polu karnym. Na szczęście faul jest odgwizdany.
Nie, nie dotykał.
Szczerze mówiąc, ja nie wiem, czy to był faul.
On go tam, wiesz, trochę kopał.
Ten go tam kopał, ten...
No ten też trochę przeaktorzył, no bo to wiadomo, ale...
A powiedz, ręka była, bramka była, co?
Musiałbym to sprawdzić, wiesz. Aha, jesteśmy na żywo?
Aha, to przepraszam państwa.
Przepraszam Państwa. Nie, ogólnie...
Masz stygmaty?
Teraz tak.
<laughs>
Ale nie, jak dużo przy monitorze... Ale bez nerwów, już skłamał.
Tam leży dużo sprzętu, ja bym prosił cię. Halina, mam zawał.
Yy, napisane jest najśmieszniejsze, czy to przesada, czy to taki śred... Ach, okazja!
Oj, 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 i Kevin De Bruyne miał okazję, by strzelić bramkę i wtedy ja bym wygrał, a jeszcze nie wiemy, jaka jest kara.
A, nie.
Ale ja bym się cieszył, jakbyś wygrał akurat.
Pa, pa na to. Ależ tu to...
Aj, ładna akcja.
Dobra, rezygnujemy jednak z konkursu.
No.
Prawie za niedługo trzydziesta minuta meczu, zero goli. No trzeba ożywić tutaj tego live'a.
Wstajemy wszyscy, wstajemy, teraz będzie trening.
Yy,
Źle to wygląda.
ja bym usiadł jednak, mimo wszystko, bo zrobi się na, nauka jaj właśnie tutaj.
Źle. Carvajal.
Zdecydowanie.
Zrobiliśmy Carvajala strasznego. Polska jest. Ja będę to śpiewał. Zapuściłeś minutę.
Uhoho, co tam się podziało?
Zasłoniłem oczy w momencie, jak tam się działo.
<laughs> A ten, ja mówię, będzie brama, a ten... Nie patrzę, nie patrzę.
<laughs> Nie patrzę.
Nie.
Siemanko.
Kto tam mówi?
Halo, halo, witam serdecznie. Czy rozmawiam z Maćkiem?
Nawet z dwoma, wiesz.
Tu Maciek, a tam kto?
Yy, Janusz, Janusz z Gdańska.
Bo ty jesteś fanem ogólnie, prawda? Manchesteru City. W tej części właśnie niebieskiej.
Manchesteru, Manchesteru.
United.
No właśnie, to jest takie przewrotne z twojej strony. Ja doceniam to poczucie humoru, taką przewrotność.
Ale to blisko oni są bardzo.
Nie, ale ty, skoro już jesteśmy na linii, tak szczerze, patrz. Patrz jak gra United, patrz jak gra City. Nie, nie myślałeś o tym, żeby się przerzucić? No daleko nie ma, no.
A teraz już ich nie będzie i tak widzę mistrzów ani to co ja tam będę.
A no racja.
Ale tamtych też nie będzie.
Tam, <laughs> o,
United, no właśnie, też może być problem.
I pamiętaj, że mamy twój numer telefonu i...
Nie zawahamy się go użyć.
Tak, tak, głupio by było, gdyby wyciekł <laughs> do internetu.
A niektórzy już prawie.
Tego by nie było.
Ale wybrnął, ale wybrnął, naprawdę.
Z jednej strony tak, ale nie do końca. Idą, patrz, z kontrą.
Spociłem się.
Kevin De Bruyne.
O, dobrze, De Bruyne, daj na prawo.
Rysiek.
Mahrez, Mahrez!
Rysiek!
Obok słupka. Zostawmy sobie ten procencik. O nie, ale błąd!
Ależ teraz przycisnęli. Ale Kaylee. Ty, poda!
Nie, znowu błąd!
Oj, oj, Isco!
Isco, kurde.
jeden do zero. Zera aż.
Okej, to musimy konkurs przesunąć na trochę później, bo teraz yy,
Isco San Francisco jeden zero.
Maciek przeżywa żałobę, więc musimy sobie dać czas na to.
Ale to też był taki wylewik, tam podbijała się.
Dwa, dwa błędy w jednej akcji obrony po prostu, no. Co?
Dla City gol, patrz.
To czemu oni wiedzą tak wcześnie o tym?
Ale przewidziałem, ale przewidziałem, że brama.
Na live scorze, tak.
Ty, czemu czat wiedział szybciej o tej bramce i zepsuł mi całą w ogóle radość?
Bo mogą oglądać nie na tym, tylko na przykład na innym kanale, a tam może być lekko szybciej transmisja. Albo właśnie na jakimś tym.
Nie, bo na live to oni mają takie opóźnienie, kurde.
Na live scorze. I strzelił Gabriel Jesus.
Gabriel Jezus, mili
Jesus, Jesus, przepraszam.
Ale tu Ramos.
państwo, co tu się dzieje?
Pff.
No.
Ała. Teraz mecz zaczyna się na nowo, tak na patrz, patrz na City, pa!
Teraz można oglądać ten mecz. I dawaj, Rudy. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Aj, aj, aj. <laughs> Wszelkie rodzaje od ojojoj do ajajaj.
Ja mówię, nie będę odbierał ci głosu.
Patrz! Tak! Rzut karny! Rzut karny dla City.
To nie ma co tu czatu słuchać, halo, nie patrz, nie patrz tam, panie kochany.
Proszę cię, Kevinie, Rudy jesteś, wiem, że to czasami oznacza niepowodzenie.
W środek, w środek, ja bym w środek, ja bym walił w środek, pa.
Ja nie, ja bym walił w okno. Proszę cię, zrób to.
No najlepiej.
Kevin, zrób to. Taką petardę, żeby w ogóle urwało siatę.
Nie pozostawiać złudzeń.
Kevin!
Mm.
Jest, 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 jest!
No i można, i można, dziękuję, dwa jeden.
Mamy to! Tak jest, tak jest! Pozdrowionka, dzień dobry bardzo.
Ta, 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 ta. Ale się... U, a tu jeszcze, no, z dziesięć minut będzie grania. Ale Bale wszedł i od razu dwie bramki stracili. To jest agent.
<laughs> Bez kitu! Bale zameldował się na murawie, dwa strzały.
Chcesz przegrać wygrany mecz? Pójdź Gareta.
Aż chyba sobie kichnę na koniec.
Koniec. Koniec meczu.
Mamy to! Tak jak miało być, tak jest.
Wszyscy kibice Barcelony, cieszcie się, cieszmy się.
Ale żaden się nie spodziewał, że Ramos taki, taką niespodziankę nam sprawi.
No, tak jest. Subskrybujcie, widzimy się cały czas. My jesteśmy zawsze, wszędzie dostępni.
All day, all night.
A niedługo nagrywamy o El Clasico materiał.
Viva la, viva la Ramos.
To tak jest. Nara.
<laughs> Na razie, cześć.
Fingers down my spine. Girl, you look mighty fine. Oh, won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine.